Cześć! Dzisiaj witam się z Wami z Garfieldem i zapraszamy Was na nowego vloga. Tak, Garfield? Ojejku, jejku, gdzie jest Garfield? Co to za wygibasy? Gdzie ten Garfield? Chowasz się? Cześć, piona. O, ślicznie. No, wow, co to było? Już wygibasy robisz? Tak? Masz energię, energię od rana. Co masz, Garfield? Myszkę masz? Jakie wygibasy, no nie pogadasz. Kto tak szaleje, co? Z samego rana. No? Żyjesz? Gdzie jest Garfield, co? O, tu jesteś. Tak? Po tygodniowych ulewach wreszcie wyszło słoneczko i wreszcie przestało padać, dlatego bardzo się cieszę. Bo wybrałam się dzisiaj do lasku, ale skręciłam zupełnie inną alejkę niż e, zazwyczaj. I znalazłam takie ciekawe niebiesko-fioletowe roślinki, które wyglądają mega w ogóle. Tu jest bardzo dużo też rumianków. Jak wiecie, uwielbiam rumianki, także powiem Wam, miejsce naprawdę cudowne. I tu są takie różowe, ciekawe kwiatuszki. Niestety nie wiem, jak się nazywają, ale są śliczne. Troszeczkę takie postrzępione, ale myślę, że mają taki swój klimacik. A tu możecie zobaczyć więcej rumianków. Jest ich naprawdę od groma. Troszeczkę niektóre już są przekwitnięte. I tak są bardzo ładne. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam obserwować otaczającą nas naturę. I powiem wam, e, bardzo fajnie to wygląda. Powiem wam, że bardzo mnie relaksuje takie patrzenie, obserwowanie, co się wokół mnie dzieje. I tak bardzo odpoczywam, tak na łonie natury. I powiem wam, że bardzo lubię e, jeszcze nagrywać ich. I później jest taka pamiątka. A tu możecie zobaczyć ciekawego motylka. O ile to jest motylek. <laughs> Jeśli nie, to poprawcie mnie i dajcie znać, jak się nazywa ten owad. Ale myślę, wydaje, że to jest motylek. Pierwszy raz w ogóle takiego widzę. Także wygląda dosyć... W ogóle, jak możecie zobaczyć, ma takie zielone skrzydełka z czerwonymi kropeczkami. Także powiem wam, bardzo ciekawy. Naprawdę bardzo ładnie wygląda.
Cześć, a dzisiaj witam się z Wami z wodospadu. Jak możecie zobaczyć, jest całkiem ciekawy. Jak możecie zobaczyć, wodospad jest całkiem spory, bo jeszcze ciągnie się tak w górę i zaraz Wam spróbuję pokazać i przybliżyć, jak wygląda z bliska. Jak dla mnie robi naprawdę świetne wrażenie. A takie są widoki z góry. Powiem Wam, jest naprawdę pięknie. Na pewno byłoby jeszcze lepiej, jakby było słońce, no ale nie jest źle.
In the night she's falling, wish for
I nawet na swojej drodze spotykamy zwierzątka. Także powiem Wam, bardzo jest tu ciekawie.
something warm and cold in her heart. Somehow she'll need to bear, 'cause now there's someone else to care.